Witamy na kolejnym spotkaniu z tańcem izraelskim. Jaki taniec dziś proponujemy?
Od Yishama jeszcze będzie słychać, czyli taniec pogodny, wręcz bardzo radosny i żywiołowy, z dużą ilością podskoków.
Tak, jest to taniec radosny, ponieważ oparty na głębokim przesłaniu nadziei. Pieśń, którą usłyszymy też w języku hebrajskim, jest zaczerpnięta z księgi Jeremiasza i w niej to Pan mówi, że w miastach judzkich, na ulicach Jeruzalem, opustoszałych, bez ludzi, bez bydła, jeszcze będzie słychać <laughs> głos radości i głos nadziei, głos oblubieńca i głos oblubienicy.
Taniec Od Yishama jest też tańcem weselnym, dającym radość i nadzieję. Słowa te jeszcze będzie słychać, jakże aktualne dzisiaj. Możemy odnieść do sytuacji, w której obecnie się wszyscy znajdujemy, a w której raczej nikt nie życzyłby sobie być. Yy, możemy odnieść to do nadziei, którą każdy, myślę, ma głęboko wyrytą w sercu. Yy, kiedy z utęsknieniem wypatrujemy i wyczekujemy już lepszych dni, lepszych czasów, kiedy będziemy mogli powrócić do normalności, do naszej codzienności, kiedy wreszcie nastąpi ten moment spotkania człowieka z człowiekiem i wszyscy razem będziemy mogli się sobą wzajemnie cieszyć. Dlatego teraz zapraszamy do ogrodu, gdzie pokażemy kroki i wspólnie zatańczymy.
Zapraszamy. To zapraszamy do nauki kroków. Pierwsza część po kole, trzy kroczki i na cztery podskok. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop. Następnie będzie balans na cztery i obrót na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i obrót. Raz, dwa, trzy, cztery. To jeszcze całość zatańczymy. I raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop. Balans. Raz, dwa, trzy, cztery. Obrót. Raz, dwa, trzy, cztery. Druga część twarzą do środka koła. Będziemy krzyżować nogę zawsze z tyłu i będą akcenty kopnięcia najpierw na cztery, potem na dwa, potem na raz. Raz, dwa, trzy i kopnięcie, cztery i w drugą stronę raz, dwa, trzy i kopnięcie, cztery. Teraz na dwa. Raz, dwa, raz, dwa i po jednym razie. Raz, raz i obrót wykańczający taniec. I to jest y, druga część. Jeśli chodzi o trzymanie, pokażemy już w tańcu y, z muzyką.
Tak, i zapraszamy w takim razie na kolejny film, gdzie już zatańczymy cały taniec z muzyką.
Dziękujemy za wspólną naukę. Mamy nadzieję, że taniec Wam się spodobał i że nie jeden raz chętnie go zatańczycie.
Życzymy Wam dużo radości oraz nadziei płynącej właśnie z tych słów. Od Yishama jeszcze będzie słychać. I do zobaczenia.
Do zobaczenia.